Paczka z Zary odebrana właśnie od kuriera. I tu są... O nie. I wiecie co, pierwsze rozczarowanie chyba. To jest chyba pierwsze rozczarowanie. A mianowicie trencz, który miał być beżowy i w rzeczywistości taki beżowy niby jest, ale to jest właśnie ten beż wchodzący w zieleń. Nienawidzę tego koloru. Więc nawet jeśli będzie wyglądał jakoś, nie wiem, super przesztos, to nie zostanie ze mną. Sorry. Druga rzecz. I tu już kolor mi się podoba. Chociaż kurczę, to jest ten kolor mandarynkowy, tak jak w Reserved, to więc obawiam się, że nie będzie dobrze, dobrze na mnie wyglądał. Ale bardzo mi się podoba fason i ten jeans jest tak milutki, że sztos. No, to wiadomo, że mi się bardzo podoba. Nowe biker shortsy różowe, 49,90 ML. Oczywiście przy mierzeniu Wam też powiem o wszystkich rozmiarach. 4 rzeczy tylko się zamówiłaś? Oh no. I tu jest ostatnia rzecz. I wiecie co, z tym plecaczkiem to jest taka historia, że ja już jeden zamówiłam. Nie wiem, czemu odnoszę wrażenie, że te są krótsze, no ale nieważne. Tutaj te lubią się rozklejać, te takie oczka, coś takiego. I widzę, że tu nie są rozklejone i mam nadzieję, że nie będą wypadać. Bo słuchajcie, poprzedni po prostu był uszkodzony. Nie wiem tylko, dlaczego przyszedł zupełnie rozpięty. Mam nadzieję, że zamek jest ok. Bo pamiętacie, w zeszłym roku już się czaiłam i czarny zamawiałam. No i tam właśnie zamek był właśnie straszny. A tutaj te zamki ładnie chodzą. Tak, ładnie. No i jest bardzo fajny, pojemny, butelka, wszystko nam tutaj wejdzie. I ten kolor mi się podoba i zaraz... Aha, w tą stronę trochę gorzej idzie z tym zamkiem, ale zobaczcie porównanie kolorów. Widzicie? To jest taka, no, bardziej zieleń nawet niż beż, a to jest beż. Dlaczego to nie jest w takim <laughs> kolorze? Halo Zara! Zara reklamacja. Ja wziąłem rozmiar M i on kosztował 350 zł, więc jak się domyślacie, za te pieniądze muszę mieć produkt idealny. Biker shortsy są idealnego rozmiaru. To jest ML, tak jak Wam mówiłam, i specjalnie założyłam, czekajcie, tu jest coś, specjalnie założyłam bluzeczkę crop top, żebyście dobrze zobaczyli, jak one się prezentują. A teraz idę założyć na to tą pomarańczową koszulę i zobaczymy, czy kolor jest dla mnie ok.
No dobra, i to jest taka koszulo-bluza tak naprawdę. Jest bardzo ładna, fajnie, bo zapinamy ją na napy i możemy ją właśnie jako kurtkę nosić albo jako koszulę, słuchajcie, spokojnie możemy sobie, wiecie, tutaj w dżinsy albo w coś. Ja tam patrzę, jak wyglądam i kurczę, połączenie koloru, czyli no pomarańcz z różem, ja kocham to połączenie, jak wiecie. Długość. Ja mierzę rozmiar M, no i jest oversize, mocno oversize. Będę musiała się zastanowić, czy chcę aż tak. Chociaż nie, podoba mi się, bardzo ładnie wygląda. Tutaj ten dekolt jest ekstra. Nie wiem tylko, czy ten kolor jest dla mnie ok. Kurczę, znowu z tym kolorem mam problem. Nie wiem, to jeszcze przemyślę, ale jeśli chodzi o sam ciuch, sam w sobie, te kieszenie takie w stylu militarnym, rewelacja, mi się bardzo podoba. O, tu trochę w innym świetle teraz widzicie w lustrze mnie i nie wiem, kurczę blade, no. Czy to jest mój kolor, czy to nie jest mój kolor. Wydaje mi się, że to jest znowu ten kolor bluzy z Reserved. Czyli taki bardziej mandarynkowy. Nie wiem, czy domu... Przede wszystkim włosy. No włosy tutaj już potrzebują odświeżenia, jak widzicie. No ale tak to wygląda. No, nie wiem, nie wiem. <laughs> Trencz. Najpierw z tej perspektywy. Słuchajcie, założyłam go na siebie i podoba mi się. Tylko kolor mi się nie podoba, bo ciuch sam w sobie jest naprawdę super. Ja mam rozmiar M. On miał być taki mocno oversize'owy, na mnie jest idealny. Długość rękawa też jest idealna. No i teraz właśnie nie wiem, czy widzicie dobrze, bo u nas w kółko pada słońce, pada słońce, więc nagrywam przy świetle dziennym. No bo miałam tylko 4 rzeczy, więc nie będę rozstawiać całego studia. I wiecie co, no kurczę, fajny jest. Ten materiał jest taki dość cienki. On tak naprawdę nie jest na żadnej podszewce, tutaj ten kawałek jedynie. Ładne guziki, wykonanie, no ale wiecie, nadal musimy mieć z tyłu głowy, że jest to 350 zł. I tak szczerze, za ten ciuch nie dałabym tyle. Fajne, duże kieszenie. Długość dla mnie chyba ok. No ale jeśli chodzi o mnie, no to kolor zdecydowanie wszystko psuje. Muszę uważać, żeby Eddie nie próbował na mnie skakać. Także dla mnie nie, ale fajny, bo jest taki, wiecie, uniwersalny. No ale dla mnie nie. Co chcę jeszcze zaznaczyć, że kolor na poprzednim nagraniu w ogóle nie jest taki. To nie jest, gdyby to właśnie był taki kolor jak na nagraniu, to bym go zostawiła, ale on, no on wchodzi w zieleń, no kurczę, czemu tego nie widać na nagraniu dobrze? Mam nadzieję, że na tym poprzednim było.
Jakiś czas temu obiecywałam Wam, że nagram film z aktualizacją mojego make-upu i wypowiem się na temat tego podkładu. Słuchajcie, rewelacja. Nawilżający, nieobciążający cery, nic mi po nim nie wychodzi i te zmiany, które tutaj widzicie, które gdzieś tam już się goją, no to jest efekt tego, że robię w tej chwili detoks i po prostu wszystko wychodzi. Ja mam w kolorze 03 i to jest Eveline Cosmetics Better Than Perfect. Słuchajcie, rewelacja. Nie ściera się przy dmuchaniu nosa, w moim przypadku oczywiście, wiecie, nie trę tak maksymalnie, nie wyświeca się tak turbo, a ja w okresie wiosenno-letnim właściwie mam taką cerę no bardziej tłustą tutaj, zwłaszcza w strefie T, ale tutaj też trochę poliki się tłuszczą, więc generalnie ten produkt jest dla mnie idealny. I słuchajcie, ja daję pod to pielęgnację, po prostu serum, krem, krem pod oko i jadę później z tym produktem. Także już Wam pokazuję, jak on będzie wyglądał na połowie twarzy, a na drugiej połowie twarzy nie nałożę nic. Oczywiście ja używam gąbeczki z Glam Shop. Najlepsze gąbeczki według mnie. Kupiłam te z polecenia Szusz z Action. Nie umywają się w ogóle. Zdecydowanie to nie są gąbeczki dla mnie. Jeśli ktoś może wydać na tą oryginalną gąbeczkę Beauty Blender, tak, dobrze mówię? <laughs> Mam nadzieję, że tak, bo ja widzicie, nigdy jej nie miałam i nie mam zamiaru nigdy kupować. Dobra, lewą stronę pomaluję, prawą zostawię gołą. I ja sobie robię takie o stempeleczki. Najbardziej pewnie będzie na nosie widać. Nałożone. Ten produkt jest idealny do dokładania. I tak, to moje opakowanie już się kończy, więc muszę wykończyć. Już następne czeka w kolejce, nowe sobie kupiłam. Była jakaś tam promocja kiedyś w Rossmannie i po prostu wiedziałam, że on mi się super sprawdza. Także tu jest strona bez, tu jest z. No krycie jest super, w sensie nie jest takie, ja nie lubię maski, więc dla mnie to krycie jest idealne, bo ono jest bardzo naturalne. Wyrównuje koloryt, ale wiecie, nie robi takiej machy i o to mi tak naprawdę chodzi. Zaraz Wam pokażę całą twarz zrobioną. I tak to się ma, jak widzicie. Naprawdę naturalny efekt, ale delikatnie zakrył te niedoskonałości. Oczywiście możemy budować krycie, czego ja nie będę robić, bo ja po prostu nie lubię takiego ciężkiego makijażu. Jeśli chodzi o korektory, nic się nie zmieniło. Jasny to jest Glam Shop, który daje w tej okolicy, żeby rozświetlić trochę wewnętrzny kącik. Jeśli chodzi o resztę i jakieś tam zmiany, żeby ewentualnie nie było ich widać, to jest ten z Too Faced. O, naprawdę bardzo, bardzo delikatnie jedziemy.
Korektory ogarnięte. Jeśli chodzi o puder, to też się na razie nic nie zmieniło. Cały czas go wykańczam. To jest ten Bell Let It Bake Powder, ale wszystkie pudry z Bell są według mnie bardzo dobrej jakości i serdecznie je polecam. Pędzel też się nie zmienił, to jest Blended 160 Powder Pro. Paletka Bell Matte Face Contour Palette, już też milion razy widzieliście, ja używam obydwóch. Mieszam po prostu i robię taki delikatny kontur. Kości policzkowe, nosek z boku i troszeczkę od spodu, druga broda, powieki, tyle. Teraz róż i słuchajcie, na zmianę już teraz używam tego Panna Młoda z Glam Shopu i tego znam. I wiecie co, obydwa są bardzo fajne, także ten znam też bardzo, bardzo fajny. Ja lubię taką cerę, widzicie, z takim polikiem. Wtedy mam wrażenie, że jestem taka fresh. Przy różu najważniejsze jest to, żebyśmy nie zrobili za nisko tego różu. Jak wyżej, to nic się nie stanie, a jak niżej, no to mamy smutną buźkę. Rozświetlacz Sweet Peach Glow, cały czas to samo, z Too Faced. Jedziemy z rozświetlaczem, czyli tą stroną, jak widać, jest mocno zużyta już. Łuk Kupidyna, wewnętrzny kącik oka. A właściwie tak aż do środka jadę tym rozświetlaczem. Ja bardzo lubię taki efekt. Brwi. Znalazłam, słuchajcie, w moich zapasach w kuferku Goof Proof Brow Pencil i to jest Benefit. Ja mam numerek 3. I tak, tutaj mamy szczoteczkę, a tutaj mamy coś takiego. I wiecie co? Może delikatnie tutaj te moje końcówki przejadę tym. Potem sobie wyczeszę szczoteczką. A jeśli chodzi o włoski, to klasycznie użyję tego z Bourjois Brow Fiber. Tusz niezmiennie to Variete od Eveline Cosmetics. Oko wytuszowane i teraz jedziemy drugi.
Rzęsiory zrobione, o dziwo jakoś, o, to jest ten z Biedronki i teraz zobaczmy. Ładny jest, naprawdę ten błyszczyk ładny jest i daje ładny kolor, także super. A na to nałożymy sobie, chciałam już coś innego, ale nie. <laughs> Ja zawsze jeden i ten sam produkt. I to jest oczywiście NYX Istanbul i słuchajcie, on chyba został wycofany. Chciałam ostatnio sobie go zamówić i nie było. I generalnie jak będę w jakimś centrum handlowym, to słuchajcie, wejdę i stacjonarnie będę go szukać, bo ja go uwielbiam, ja go w kółko używam. Jak widzicie moje różowe usta, to z reguły jest właśnie NYX Istanbul i to jest taki dla mnie mega świeży, fajny kolorek, więc no nie chcę, żeby mi się skończył. Chcę mieć nowe opakowanie, także będę go poszukiwać. Gdybyście widziały albo widzieli, gdzie ten produkt mogę kupić stacjonarnie bądź online, to koniecznie mi wyślijcie. Ja będę po prostu przeszukiwać wujka Google. A teraz zabieram się za inne nagrywki dla Was.